Cześć, witajcie. Jesteśmy w siedzibie Triplexa. Jest z nami szefowa i dzisiaj porozmawiamy sobie o pirotechnice, która jest w tym roku dosyć modna. Gdzie?
No na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Mam nadzieję, że wszystkich Was spotkamy gdzieś tam w miasteczkach, miastach, wioskach z puszkami albo wrzucających do puszek, ale potem o tej 20 oczywiście będzie strzelanie. No i w tym roku to strzelanie będzie chyba trochę inne, ale ważne, że będzie, że dalej to światełko jest puszczane.
Trochę inne.
My jako Triplex też kilka pokazów w tym roku mamy tutaj po sąsiedzku w miasteczkach i strzelamy z dość specyficznych rzeczy, bo nasi zleceniodawcy zażyczyli sobie, żeby było cicho, żeby było akceptowalnie dla naszych braci mniejszych. No i okej, i będzie fajnie, i będzie światełko, i będzie cicho. Zrobimy to, uda się.
Ale będzie widowiskowo, trzeba też jakby pamiętać, bo
No tak, więc chciałabym tak, więc my jako eksperci, jako firma z licencją mamy dostęp do materiałów F4, więc na pewno puścimy trochę rzeczy z F4. To są tak zwane liny, zobaczcie. Tutaj tych rurek trochę jest, w tym wypadku 19 strzałów, które strzelają sobie albo jednocześnie wszystkie, albo po kolei Z-ką, albo V-ką, różnie. I efekty też są przeróżne. Mogą być to kometki, mogą być to jakieś takie właśnie wyciszone wachlarze, kolorowe, złote, srebrne, przeróżne. W tym wypadku akurat nie trzymam w ręku. Słuchajcie, co ja trzymam w ręku?
może zrobimy tak, że ja pokażę efekt na ekranie, jaki to ma, bo przecież filmik możemy dodać przecież, tak?
I tak będzie najlepiej. I tak lepiej, bo ja tutaj nie odpalę jakoś tak.
No dokładnie tak.
Mhm.
No i co, możemy od razu przejść do takiej podobnej, tylko myślę mega efektownej i jedynej w swoim rodzaju na rynku wyrzutni, która robi nam co? Kształt serca na niebie.
No właśnie, bo tak jak tutaj mieliśmy line 19 strzałów, tak tutaj mamy takich line'ów ileś w rzędzie.
6 aż.
6, tak? I układają się na taką serducho, nie? Takie idą kometki czerwone, otwierają się i zamykają.
Tak.
Na jeden z naszych postów parę dni temu Marcin wstawił to serducho, to możecie sobie obejrzeć. I to jest też F4 niestety, także dla tych, którzy mają koncesję, pozwolenie, licencję i tak dalej, i tak dalej. No ale z tych tutaj zbiorów, co mamy na najbliższą imprezę świąteczną światełko, to z F4 wszystko.
Tak.
Reszta tych produktów, a zobaczcie, jest tego niemało, to są produkty F2 i F3.
Zgadza się. No i co, możemy porozmawiamy troszeczkę o naszej, no można powiedzieć dalej nowości, nowej linii Profiline, która W przyszłym roku przypłynęła do nas i mamy tutaj naprawdę sporo ciekawych kosteczek.
Tak, Marcin, ty strzelałeś z tego już bardzo dużo, chyba nawet strzelałeś więcej niż ja strzelałam.
Tak.
Więc przygotowaliśmy tutaj 5 propozycji, jedne z wierzbami, jedne same komety, trochę trzeszczące, więc tutaj tego trzasku, no ale nie huku, tylko trzasku będzie. Tu są bodajże krosety, tu...
Ta jest super, bo to takie rybki jakby takie z kometą, więc on mega fajny.
A no właśnie, tak, niektórzy nazywają to plemniki, tak?
Tak.
Dół inny, góra inna. W tej naszej serii Profila jest to istotne, że staramy się na tej frontowej etykiecie pokazać dokładnie te efekty, zatrzymać taką stop klatkę, zrobić z tych efektów, które są tutaj, prawda, w tym pudełku schowane. Więc o tyle to jest fajne.
I ta jest też bardzo efektowna.
I druga rzecz, nazwa produktu to nie ma, nazywa się to jakoś, tak, nie wiem, szalony pokaz, tylko nazwa jest dokładnie nazwą efektu, który jest, albo tego dominującego efektu w produkcie.
Nazwa własna, nie?
Natomiast z tyłu na etykiecie, tam gdzie jest instrukcja obsługi, jest dokładny opis produktu. Oczywiście, jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak to strzela, to od tego jest ten kod QR, najeżdżacie i widzicie, jak to pracuje sobie na YouTubie. Marcin poopowiada, jak one strzelają, bo ty strzelałeś z tego.
Ja strzelałem i tak naprawdę najbardziej z tych wszystkich spodobały mi się trzy. Ta, no niestety ma trochę te trzeszczące złote ogony. Potem była ta, ja tak mówię, to rybki, bo ma fajną minę i potem to się, niektórzy mają rybki, niektórzy mają plemniki takie, bo wiecie, to się tak rozchodzi na różne strony. I ta jest też bardzo fajna, bo mamy tutaj minę z kolorowymi takimi gwiazdkami, można to powiedzieć, ale myślę, że tutaj też wielu osobom spodoba się ta czerwona a tutaj mamy taki jakby, jak to się nazywa, koński ogon opadający złoty, więc tak, też wielu osobom się ona bardzo podobała.
Tak.
No i tak, dokładnie tak i spokojnie może być ona wykorzystywana właśnie w światełku do nieba, gdzie nie chcemy mieć jakby głośnego pokazu, ale jednocześnie może być on efektowny, więc jak najbardziej one się do tego nadają i nieważne, którą z nich wybierzecie, myślę, że i tak będziecie zadowoleni.
Horsetail.
To już po prostu chodzi o same gusta, nie? Jakby.
Tak, jak mamy teraz trochę więcej tych widzów, to możecie ustawić sobie jedną taką, ale ustawcie sobie na przykład 2 czy 3, jeżeli budżet pozwala i jeżeli taki jest szeroki teren. Nie stawiajcie tego za blisko siebie, żeby te efekty nie nakładały się na siebie, bo stracicie efekt tutaj wizualny, szkoda pieniędzy.
Dokładnie.
Taka optymalna odległość pomiędzy jedną a drugą baterią to jest około 3-4 metrów. Także kroki, 3-4 kroki następną stawiacie.
Albo na przykład mogą sobie mieć jedną taką i dwie takie, przecież takie wyrzutnie, wyrzutnia rzymskich ogni, tak? I wtedy też będzie fajnie, będzie i prosto, i kątowo, więc jakby też.
Tak jest. Tak jest. I teraz wyobraźcie sobie, że dajecie na środek, no powiedzmy tego horsetaila, tak, końskie ogony, a po bokach ustawiacie sobie takiego, to się nazywa kandle bangle, to jest właśnie tak jak niektórzy znają Gatlinga, tak, w tej kształcie okrągłym, no to jest coś podobnego, tylko że w kształcie takiego sześcianu i tylko strzelającego pionowo do góry. Także taki bardzo ładny obrazek się zrobi. I takich opcji, tych kandle mandle jest kilka, w naszym przypadku 4.
I mamy aż 300 strzałów w jednym, więc dosyć sporo, nie?
Tak. Tak, one są długo strzelające, około minuty strzelają, także ten pokaz nam się może fajnie wydłużyć.
No tak, ale jeżeli naprawdę chcecie cicho, cicho, maksymalnie jak się tylko da, no to macie do wyboru albo takie superanckie koło, które się odpala i w kształcie serca będzie, czyli idealnie nadające się na WOŚP, albo zwykłe, no zwykłe, niezwykłe, stożkowe fontanny, które możemy odpalać. Mamy i zwykłe na ląd oraz takie, które odpalamy systemowo, czyli potrzebujemy do tego jeszcze takie spłonki, ale to już myślę, że to jest dla takich troszkę bardziej takich doświadczonych, tak powiem, i wiemy, że te stacje są. Albo zwykła fontanna, gdzie odpalamy na przykład tutaj coś takiego, może wyglądać kosmicznie, ale naprawdę, uwierzcie mi, nie jest takie. Odrywamy ląd, podpalamy i mamy naprawdę taki, wiecie, szeroki efekt, bo fontanna idzie prosto i dwie na ukos, więc to robi naprawdę efekt wow.
A ta fontanna jeszcze ma to do siebie, że one się zmieniają się kolory. Najpierw środkowa, która pali się na srebro, boczne na złoto, a potem te kolory się przemieniają, także rzeczywiście ten efekt jest imponujący, ale pamiętajcie, jak strzelacie z fontann tego typu, to naprawdę musi być ciemno, bo te iskierki są bardzo drobne i kiedy strzelamy jest jeszcze jasno, to po prostu ten efekt nam ucieknie i znowu szkoda pieniędzy przepalić na coś, czego nie będziecie oglądać.
Tak. Trochę ucieka.
Ale Wielka Orkiestra jest o 20, światełko jest o 20, więc już odpowiednio jest ciemno. Ale jeszcze chciałam wrócić, wiesz Marcin, do tego serducha, bo ono rzeczywiście jest obrysowane na kole, ale nie wiem, czy wiecie, gdybyś tam pokazał.
Mhm. Tu jeszcze strzela, tak.
No właśnie, gdybyś je zdjął i pokazał.
Tutaj ja wam pokażę może troszeczkę, bo one jeszcze jakby, to nie, że tylko tutaj, bo tu się odpala, mamy serce, ale tutaj dookoła są fontanny, wiecie, są zamontowane na takim szybkim lądzie, nie?
Tak, idą fontanny. Tak, i tam są takie rurki, z tych rurek wychodzą fontanny. Każda fontanna to jest około metra długości, czyli jak mamy metr z jednej strony, średnica tego koła to jest też jakieś no, 8, no, tak.
Myślę, że też wrzucę krótką przebitkę, żeby ludzie zobaczyli, o co chodzi nam.
Także taki cały obiekt ma prawie 5 metrów, także też fajnie jest to podwiesić, bo w momencie jak powiesicie za nisko, to te fontanny będą leciały iskry w ziemię i co?
Tak.
No podbijają się, znowuż ucieknie nam ten efekt, a szkoda, znowu szkoda kasy, podwieźcie wyżej.
Dokładnie tak. Ale widzieliśmy na żywo i jest naprawdę bardzo imponujące. Robi wow, efekt wow.
Oczywiście tutaj jest symbol nowożeńców, bo to serducho to jest hit każdego ślubu, wesela i tym podobnym, ale słuchajcie, Wielka Orkiestra to jest też serducho, więc to powinien być też jako hicior dla Wielką Orkiestrę.
A na koniec jeszcze mamy coś dla Was, bo też taka nasza inna, nie profi line, ale taka, można powiedzieć, cicha line, <laughs> Song of Silence, też ciche wyrzutnie, które są takie proste, nie są kątowe, tak.
Tak, tu mamy taki znaczek, nie? Mhm.
Są nawet oznaczone, są ciche, więc jak będziecie szukać cichych produktów Triplexa, możecie szukać z takim oznaczeniem.
Co, tych 49 strzałów, ciche. Ta nawet mogę wam powiedzieć, jaki ma efekt, tylko dajcie mi sekundę. Tak, mam tu. Białe migoczące iskierki, przeplatane czerwienią, niebieskimi gwiazdkami, srebrnymi rybkami. Złota wierzba z białymi migającymi iskrami, brokatowa korona. Więc to będą naprawdę ciche efekty i fajnie, bo mamy różnorodne efekty. Może ktoś chce różnorodne, nie?
Tak, różnorodne w jednym, tak jest.
Więc to też taka ciężkie, tak, te są <laughs> masywne, ale są ciche, więc jak szukacie cichych produktów, to wiecie, co możecie tutaj znaleźć.
Też to było, kurczę, ciężkie.
No i oczywiście na koniec, jeżeli...
Czekaj, no jeszcze estradówka, słuchajcie, to jeszcze, no, no.
A, estradówka jeszcze tak. No to jeszcze mamy, to są chyba w ogóle nowości, że tak powiem, bo widziałem, że tutaj leżały na stoliku estradowe fontanny, to są w ogóle trzy różne efekty, wiem, że jedna jest srebrna, te inne mają jakiś płomień chyba od dołu, czy tam dwukolorowe są na pewno, wiem.
Tak.
I właśnie je się odpala wtedy systemowo już. To tak samo.
Tak, ale zobaczcie, to jest estradówka i to jest estradówka, nie? No różnica jest przeogromna. No bo jak kupujemy estradówkę albo chcemy ją używać, no to trzeba spojrzeć, jak, jeżeli to jest fontanna, jak wysoki jest ten snop iskier i oczywiście jej długość.
Czas.
Więc w momencie, jak będziecie używać tego na scenie, to spojrzcie, czy ta scena nie jest przypadkiem za niska i te iskry nam się gdzieś do góry nie obiją.
Dokładnie.
Albo czy jest tak duża i takie małe, powiedzmy metrowe, nie będą za małe. Bo słuchajcie, jest z czym wybierać. I są i 60-sekundowe, są i jednosekundowe. Są jednosekundowe lecące na 8 metrów i są 60-sekundowe, które lecą na 3 metry. Także naprawdę przekrój jest przeogromny i też można robić różne kombinacje, tak? Zbudować sobie taką choinkę wyżej, niżej, pod kątem je troszkę ustawić, ale uważajcie, nigdy nie ustawiajcie fontan estradowych, w ogóle żadnych fontan w ten sposób.
Tak. O nie, nie, nie.
Nie wolno, bo one wyfukną i zrobią Wam krzywdę. Fontanna, jeżeli tak chcecie, to są inne materiały, ale nie fontanny. Fontanna się spala w środku troszkę jak świeczka. Czy jak zobaczycie, jak ustawiacie, bierzecie sobie świeczkę do ręki i ją lekko przekręcicie, to ten wosk też już się nierówno pali. Tylko że nie wyfuknie nam świeczka, a tutaj nierówno się spalając ten proch ze środka może nam wyfuknąć i zrobić krzywdę, także to jest bardzo, bardzo ważne.
A tego nie chcemy.
Tego nie chcemy szczególnie.
Ja właśnie jak jesteśmy przy tych fontannach estradowych i w ogóle też może warto wspomnieć o tym, że mamy w swojej ofercie takie fontanny, które można używać wewnątrz, nie tylko z zewnątrz.
Tak, tak. Tutaj jest napisane indoor, smokeless, to warto takiej propozycji szukać.
Tak. Mhm.
No ale strefa bezpieczeństwa, inne warunki. Każdy materiał pirotechniczny niesie ze sobą ryzyko, więc trzeba dobrze się wczytać w tą instrukcję obsługi.
Tak, czytajcie instrukcję obsługi, bo po to ona jest, żebyście bezpiecznie się z tą pirotechniką obsługiwali.
Czytajcie instrukcję. No ale mamy też sytuację, że miasta czy jakieś miasteczka, miejsca nie chcą w ogóle tej pirotechniki. Może bo nie chcą, a może nie mają miejsca. I co wtedy?
Wtedy klasycznie zimne ognie. A w tripleksie macie ich od wyboru do koloru, naprawdę. Od takich naprawdę zwykłych, klasycznych 16-centymetrowych po takie długaśne 70-centymetrowe.
Ale my, znaczy ja osobiście bym proponował w ten szczególny dzień wybrać takie w kształcie serduszka. A mamy takie serduszko i symbolicznie, o, zobaczcie, tutaj pokażę wam nawet do kamery, o, proszę bardzo.
Proszę bardzo. Jest.
I takie mega duże, no to już jak ktoś już rzuci nie drobne, tylko jakieś, wiecie, papier do puszki, to takie <laughs> powinien dostać.
Takie. Takie.
Tak, też to.
A ten owsiak też miał takie chyba okulary, nie? Takie miał ze serduszkami.
I powiem wam, że to mega widowiskowo wygląda na zdjęciach.
Ty, a słuchaj, a tak sobie założyć za ucho, nie? Tak, po wypaleniu rzeczywiście, nie?
A po wypaleniu, tak, tutaj też, bo pamiętajcie, potem one są bardzo gorące, więc uważajcie, nie?
Są gorące. Oj, są gorące. Także nie wyrzucajcie takiego gorącego, zimnego ognia do kosza na śmieci gdzieś w mieście, bo powiem wam, że odczekajcie, te 10 minut to nie jest przez przypadek te 10 minut.
Lepiej nawet obok śmietnika w sensie, nie? Dokładnie tak.
Ten towar naprawdę stygnie 10 minut. I jak jesteście gdzieś na imprezie z dziećmi, a wiem, że dajecie te zimne ognie dzieciom do ręki, no to potem uważajcie, żeby ono do kurtki sobie tego zimnego ognia nie dotknęło, czy jakiegoś dziecka obok, tak?
No, bywa i tak, bywa i tak. Ale tutaj mamy takie symboliczne, ale naprawdę fajne.
A jeszcze mamy takie, zobacz, takie tu jeszcze są, takie, o.
No tak, złote serduszko jeszcze mamy. Ja myślę, że jakbyście dziewczynie takie zakupili i sobie z nią zdjęcia zrobili na orkiestrze świątecznej pomocy, to naprawdę będzie szczęśliwa. I na Instagrama będzie miała co dodać.
Słuchaj, musimy zrobić jeszcze takie spotkanie odnośnie walentynek, nie? Jakieś inspiracje, słuchajcie, od was. Co na walentynki strzelacie swoim dziewczynom? To potem my też postrzelamy, pokażemy innym. Pochwalcie się.
Dokładnie tak. Więc pokrótce, może nie aż tak bardzo pokrótce, mówiliśmy sobie, jak to teraz wygląda. Jak widzicie, może być efektowo, nie musi być mega głośno. Aczkolwiek ja osobiście wolę głośne rzeczy, ale nie każdy musi lubić to, co ja. Ale tak jak mówiliśmy, te rzeczy naprawdę są efektowe, mamy klasycznie zimne ognie, więc każdy znajdzie coś dla siebie. To chyba tyle, nie? Pamiętajcie, warto pomagać. Jeżeli tam widzicie puszkę, wrzućcie parę złotych, to nic nie kosztuje. Znaczy, no wiecie, no jak możecie, to pomóżcie, bo dobro wraca.
Tak, tak, wrzucajcie, wrzucajcie, nie obrażamy się na miasta, które nie chcą strzelać, wręcz przeciwnie, to jak gdyby miasto strzelanie strzelaniem, tu ważna jest idea. Wrzucamy do puszek, te dzieciaki, które biegają, też niech mają radochę i niech się uczą, że trzeba pomagać, my pomagajmy, oni pomagają, wszyscy pomagamy i jest siła, jest moc i strzelamy do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej, tak?
Jeden dzień dłużej, dokładnie tak.
Tak jest.
Cześć.
Cześć.